Siema ziomy! Dzisiaj gramy sobie w Global Strikers. Myślę, że wam się ta seria bardzo spodoba i zostawicie łapkę w górę, komentarz i suba. Jak wam się podoba, to napiszcie tak, podoba. I tak, będą tutaj rozdawane bronie. Na przykład te, to wszystko będzie rozdane i będę kupywał dla was bronie. Przyślę wam nawet golda, co tam chcecie. No, oprócz golda tych. No to tak. Yy, dzisiaj będzie ten odcinek trwał dziesięć minut. Tak, będę się pilnował czas, będę pilnował czasu. I tak, może dzisiaj sobie zaczniemy grać, yy, zac- zaczynamy grać od Bomb Defuse. Bardzo popularny tryb. Będę tworzył te serwery, co wy będziecie mogli grać ze mną. Więc bardzo spoko. Hasła będą wam wszystkie podawane. No, będę miał jedno hasło. Czyli nazwę mojego kanału. Musicie chwilę zaczekać, bo robię krótkie cięcia. Dobra, słuchajcie, jestem po krótkim cięciu, ale wystąpiły, wystąpił problem. Mi się nie chciała załadować. Siema typowe. I tak, będę albo z wami grał, no, albo z, po prostu z botami głupimi. Co mnie tak cofa? Kurde, coś mnie dziwnie cofa. Podejrzane. Haksy robią. Haksy, kuźwa. Tutaj najciężej to przeżyć, bo z innym nie ma problemu. Ale z przeżyciem jest najgorzej. Bo albo jesteście pro playerzy, na przykład jak on przestrzela przez ścianę, to da mu łapkę w górę. No kurde, czemu by nie dać? O, ma tego fajnego akacza z klocków Lego. On kosztuje około stu pięćdziesięciu golda? Chyba tak. Tak, on kosztuje sto pięćdziesiąt golda. Niby powiecie, że to mało, ale to jest chyba trzysta złotych prawdziwych pieniędzy, prawdziwych. trzysta złotych prawdziwych pieniędzy. To więc nie wiem, czy mi się by opłacało, ale on dużo zadaje obrażeń. Kurde, już mnie widział. No co za lamus, kuźwa, no. Nawet nie można się skampić.
Dobra, będę miał sposób. Yy, będę chodził za kimś. Za tą z klocków Lego będę chodził. Dobra, słuchajcie, i może dzisiaj jeszcze wygrać jakiegoś skina. Jak dobijecie pod tym filmem, po godzinie albo po dwóch, to postaram się wam wysłać mojego, moją, moje P dziewięćdziesiąt. Ok? Jak będzie pięćdziesiąt łapek w górę. Przez godzinę. Przez jedną, rozumiecie? W ten dzień. Od razu po filmie. To tak, przegraliśmy pierwszą rundę, jak to wiadomo. Ale dostałem bardzo, ale to bardzo, bardzo fajną broń. Więc tak, wchodzimy sobie w arsenał. Ja sobie ją założę, bo czemu by jej nie zakładać? Już myślałem, że się ten zatnie gra. Tylko właśnie nie wiem, czy to jest w karabinach, czy w czym. Poczekajcie, jeszcze zobaczę sobie coś. To tak, słuchajcie, wbijcie do Blac-, Blacku. On nagrywa bardzo fajne filmy i live'y. Naprawdę bardzo fajne. Więc wbijajcie do niego. Wszystko z dużej piszcie bla-, Blacu. I wyskoczy wam taki zielony, zielony skin w, od C S A. I on ma siedemset coś subskrypcji. Pewnie kamper, nie? <laughs> Nie ma już takich ludzi, co się tylko kampili. Kiedyś z rok, dwa lata temu się ludzie tylko kampili. To jest minus, bo mam słuchawki i rozmawiam teraz z wami. I nie słyszę jego kroków na przykład. Ale chyba się kampi u siebie na spawnie. Albo poszedł na A. Ktoś do niego doszedł. A i będę też na tym kanale udzielał poradników.
Dobra, biegnę plantować bombę. Yy, poradników do tych. Do... Właśnie do tego, do tej gry. Czyli do Global Strikers. Co się opłaca na początku, na co się zbierać opłaca. I jak łatwo wygrać. Nie, no ale to jest nie fair, u nich jest trzech, a u mnie jeden. No co za... I to ma być fair play. A co są? Poczekajcie. Proszę. Ja się tu na nich zakampię. Przyjdą, dostaną może heta. Tak, ja dostałem. Już wiedzą, gdzie się kampię. Kurde. Słuchajcie, za cztery minuty kończę i zobaczę, ile dostanę kasy za jednego wina. Może za dwa. A po pierwsze, jak wydacie mi pięćdziesiąt łapencji w górę, to będę bardzo ucieszony i będę nagrywał więcej takich filmów. I za pięćdziesiąt... Około jak będzie dwadzieścia łapek w górę pod tym filmem, to będę rozdawał wam bronię. Jak to przegram albo wygram, to kończę, montuję film i wysyłam wam na YouTube'a. Okej? Teraz tak dla mnie strzelcie łapencję. Please, strzelcie do mnie. To znaczy, że wygram. Kurde. Dobra, to słuchajcie, ja wychodzę. I dostajemy dwieście sześćdziesiąt osiem złotych, trzysta trzydzieści pięć X P i sześć diaksów. Okej. To ja bym się kończył. To ja już bym się żegnał z wami. To nara, do następnego odcinka. To pa.